N B A w naszym mieście oznacza jedną z części stanowiącej napis na tablicy rejestracyjnej. A ostatnio również to skrót od nowo powstałej organizacji obywatelskiej, która skupia Bartoszyczan w różnym wieku, ale w konkretnym celu, by zintegrować mieszkańców Bartoszyc do wspólnego działania na rzecz naszego małego miasteczka. Pierwsze efekty działania już są widoczne. Nasze Bartoszyce Aktywnie to organizacja, która powstała, by zmienić wizerunek Bartoszyc na lepsze, by zaktywizować mieszkańców do wspólnego działania na rzecz miasta. Brzmi nieprawdopodobnie, bo ponoć społeczników jest coraz mniej. Ta organizacja najwidoczniej chce temu zaprzeczyć.
W dyskusjach na różnych Facebookach, różnych, różnych momentach, e, pod różnymi akcjami zawsze się znajdzie ktoś, kto coś krytykuje. Więc myśmy stwierdzili, że nie trzeba tylko krytykować, tylko trzeba coś zrobić. I tak jeden do drugiego, pisząc przez Facebooka, wielu nas się w ogóle nie znało nawet wcześniej. Tylko w ten sposób zaczęliśmy ze sobą wymieniać poglądy i doszło do tego, że zaczęła taka inicjatywa powstawać. Próbujemy wspólnie motywować mieszkańców i motywować władze miasta również do różnych działań.
Pierwsza inicjatywa z obywatelską postawą dotyczyła sprzątania miasta w wyznaczonych granicach. Właściwie pierwszy pomysł dotyczył posprzątania Góry Zamkowej, ale na kilka dni przed zaplanowaną akcją społeczników to miejsce zostało doprowadzone do ładu przez służby odpowiedzialne za porządek w mieście.
Uważamy, że to jest w sumie nasz sukces, że władze w końcu to ogarnęły. Przez dwa miesiące tam się nic nie działo, tam po prostu tylko się zbierały śmieci. Ale mamy też na to odpowiedź. Świetnie, że posprzątane jest, ekstra, my to dzisiaj skontrolujemy, ale dobrze, żeby tam jeszcze powstały śmietniki, żeby już na przyszłość rzeczywiście, gdy tam ktoś pójdzie, miał gdzie tego śmieci wyrzucić.
Członkowie N B A mimo wszystko wyruszyli na zaplanowaną akcję. Tyle, że zmieniło się miejsce, również wymagające uprzątnięcia.
Pójdziemy za chwilę na ten park tutaj, który jest najbliższy przy, na korty i stamtąd przejdziemy oczywiście na Wzgórze Zamkowe, żeby sprawdzić, czy wszystko jest dokładnie tak, jak trzeba i czy po weekendzie nie przybyło tam śmieci.
A tych w workach po akcji było dość dużo, mimo tego, że uczestników było zaledwie kilkunastu i to w różnym wieku.
Szczerze mówiąc, no myślałam, że będzie dużo więcej ludzi. No niestety. Widocznie tylu osobom zależy, tak?
Jakie jest wasze zadanie na dziś?
Sprzątać świat.
To pierwsze zadanie, w którym uczestniczyła obywatelska organizacja N B A, ale takich akcji będzie coraz więcej, bo informacje o nich będą docierać do znacznie szerszego grona.
Jest przede wszystkim Facebook, ale będzie też strona. Będzie to strona, która będzie też mówiła o wszystkich naszych inicjatywach, naszych tam sukcesach, myślę <laughs> przede wszystkim. I, a i w Facebooku mamy własną grupę, gdzie ustal-, prowadzimy swoje własne ustalenia. Zastanawiamy się, w jakim aspekcie można na przykład kontrolować różne rzeczy, które się w Bartoszycach dzieją i tam wypowiadać swoją opinię.
N B A dopiero zaczyna swe działania, zatem trzymamy kciuki, by szeregi tej organizacji zasiliła jak największa liczba społeczników.